Witam wszystkich w Ministerstwie Iluzji. Dzisiaj będzie krótko i brutalnie. Lecimy. Dobra, zatem lecimy. Pierwszy temat. El Tusko. Znowu rozdawnictwo. Zobaczcie. Kredytowanie nieruchomości. Teraz oficjalnie dla rodzin wielodzietnych. I tak, w przypadku gospodarstwa jedno- i dwuosobowego oprocentowanie ma wynieść 1,5%, w przypadku trzyosobowego 1% i czteroosobowego 0,50%, a pięcioosobowego 0%. Wiecie co? Problem polega na tym, że gdzie się nie słyszy, cena nieruchomości na świecie spada. Za nieruchomość w Warszawie i nie tylko, można sobie kupić luksusową willę w Hiszpanii, Portugalii, we Włoszech, w Grecji, a Polska, wiadomo. Ten kredyt, wiecie co, ten kredyt sponsoruje przede wszystkim życie deweloperom i bankierom. Ludzie oczywiście będą zadowoleni, bo będą płacili tylko 0,5%, 1% przez jakiś czas oczywiście. Ale trzeba być świadomym, że o ile w Niemczech samych na przykład cena nieruchomości gwałtownie spadła, o tyle w Polsce leci cały czas do góry właśnie przez ten system kredytowania. Jak kredyty są łatwo dostępne, jak pieniądze są łatwo dostępne, to deweloperka automatycznie podbija cenę nieruchomości i Kowalski, który teoretycznie mógłby kupić mieszkanie za 200 tysięcy, gdyby nie było pompowania tych cen, będzie musiał wziąć kredyt na 400 tysięcy. A w sytuacji, kiedy kiedyś nieruchomości spadną w dół, zostanie z gigantycznym kredytem do spłacenia. Być może nieporównywalnie większym, aniżeli wartość samego mieszkania, które będzie posiadał. Taka jest rzeczywistość i to wszystko oczywiście w imię naszego dobrodziejstwa, dobrobytu. Ja nie mam wątpliwości, że tu nie chodzi o nas. Chcą kupić głosy, a ludzie nie są świadomi tego, że te głosy tak naprawdę będą przereklamowane za jakiś czas. Dobra, ale przejdźmy do poważniejszych tematów, do Xa. Słuchajcie, krąży fama, że za Obajtka będą chcieli wrzucić Bieńkowską, czy jak jej tam. To jest ta pani, co wyśmiewała ludzi, którzy zarabiają mniej niż 8 tysięcy. Kwintesencja próżności, kwintesencja megalomanii i kwintesencja egocentryzmu. No po prostu ło. I ta baba, teoretycznie, ale to jest prawdopodobne przy tej władzy, miałaby przejąć trofeum, czy też tron Obajtka. Że tak powiem, zamienił stryjek patyka na kijek, nie? A ja się teraz pytam wszystkich, którzy głosowali na Lewicę, PSL, na Hołownię, czy są usatysfakcjonowani z tego, że ich przedstawiciele na swojego przywódcę, bo tak to trzeba nazwać, obrali pana Tuska.
Wydaje mi się, że <laughs> to jest taki strzał w kolano, bo jakby ludzie chcieli, żeby Tusk rządził, to by na jego partię głosowali, prawda? No ale cóż, będzie boleć. Zresztą przyzwyczailiśmy się po rządach PiSu, nie? I a propos Tuska, migracja, nie? Słyszeliście, co się działo podczas Sylwestra? Rozpierducha na zachodzie. No cóż, realia. A tak wygląda życie w Paryżu w 2023 roku. Nie, to nie jest pielgrzymka do Częstochowy. No, chyba że właśnie się rozpoczyna, może się akumulują, żeby do nas przylecieć. Nie czepiam się, no ale widzicie, jaką rzeczywistość nas chcą zagwarantować ten gościu. I Tusk powiedział, nie, nie, to nie jest przymusowe, ale jak nie chcemy przymusowo, to będziemy płacić, nie? I co on jeszcze powiedział? Że nie będziemy nielegalnych imigrantów ściągać. No bo tak, przypłyną do Hiszpanii, przypłyną, nie wiem, do Włoch, tam dostaną papiery, już będą legalni. I w tym momencie przylecą do nas. Polecam wam, posłuchajcie sobie Ushiego. Konkret. Syf nam szykują, powiem wam, syf. Ale na podstawie następnych materiałów będziecie sobie zdawać sprawę, znaczy już sobie zapewne zdajecie sprawę, że rzeczywistość, w jakiej żyjemy, jest cholernie wypaczona i jest po prostu permanentnie zła. Oczywiście my w zakresie rodzinnym, bliskich wiemy, co to dobro, ale ci bogacze, te bogate świnie, a propos świń, te bogate świnie, bo to muszę pokazać, o, to są nasi politycy, ale nie tylko nasi, zobaczcie, tak mniej więcej wyglądają przy korycie. Te bogate świnie na całym świecie mają w dupie nas. Oni sobie żyją tą rzeczywistością, mają mieć pieniądze, mają mieć wszystko, a my mamy zasuwać, a jak nam się nie podoba, jak mamy jakieś weto, to lepiej mordeczka w kubę, bo mamy odpowiednie służby, którymi was zastraszymy. No dobra, ale dlaczego o tym mówię? Ostatnio mówiłem wam o liście Epsteina. Nie? Wiecie, gościu się niby przekręcił, samobójstwo w pierdlu, oczywiście jakaś amerykańska lekarka mówiła, że zaraz, moment, te obrażenia nie do końca się pokrywają z tym, co jest zgłoszone, ale chcieli ukręcić w zarodku całą aferę z Epsteinem, że pedofil i tak dalej, i tak dalej. Nie udało się, bo ludzie w końcu zaczęli to nagłaśniać. W gruncie rzeczy podejrzewam, że chodziło głównie o Trumpa. Chcieli udupić Trumpa, natomiast okazało się, że o ile to byli kumple, no bo tak według tych informacji można wziąć, w tym biznesie to bardzo często to są kumple jacyś tam powiązani bogacze. O tyle nie można zarzucić, że bezpośrednio brał udział w jakichś tam orgiach czy jakichś innych pierdołach. Ale co mnie dziwi? Ja rozumiem, że kontakt utrzymywał ten gościu z wieloma, wieloma osobami. Chodzi o tego pedofila, nie? Natomiast Stephen Hawking, Bruce Willis, tam się przewijają jakieś gwiazdeczki. No nie mówię o Billu Clintonie i całym tym tełatajstwie. Jest to przerażające, powiem wam, jest przerażające, że ludzie z wysokiego szczebla, naprawdę tam książę Andrzej, kurde, wiecie, tam z rodziny brytyjskiej, Że ludzie tak mocni, tak wpływowi robią tak złe rzeczy. No to jest jakaś po prostu masakra. Te pieniądze aż tak wypaczają, to może tych pieniędzy lepiej nie mieć. Jeżeli to jest tyle gówna, tyle... I teraz tak, każdemu, komu udowodnią. Tylko właśnie, kto ma udowodnić? Służby, które bardzo, bardzo często są na sznureczkach tychże właśnie ludzi. No ale dobra, czysto teoretycznie. Każdemu, komu udowodniono by coś takiego, praktyki, te niegodne, obrzydliwe praktyki, powinni zamknąć do pierdla na wiele lat. Ale zamknąć w ten sposób, żeby puścić ich na blok wielkich, potężnych, wypasionych, wygłodzonych ludzi, którzy tam odpowiednio by się nimi zajęli, nie? Ja wiem, ktoś powie, ale przecież prawa człowieka. Pozbawili się praw człowieka, gdy pozbawili tej wolności biedne dzieci. Prawda? Tak powinno być. Takich kart, takiej zbrodni nie powinno się traktować normalnie. To powinno być piętnowane. Ach, dobra, ale chodźmy dalej, bo tutaj nie chodzi o tą jedną rzecz. Ja tu chciałem wam pokazać parę osób, bo niestety mam listę, to jest 1000 stron by przeszło do przegrzebania. No mózg, że tak powiem, drętwieje, jak mam to wszystko przerzucać. Tym bardziej, że się przymula, to jest format PDF, masakra. Jakie osoby? Gdzieś ja tu miałem to zaznaczone. No wiadomo, to już mówiłem, książę Andrzej. Mówiłem o tym naukowcu. Jest to jakiś gubernator Nowego Meksyku, jakiś premier niemiecki, jak on się nazywa? Nie wiem, może znajdę, może nie. Dobra, idziemy dalej, to chyba nie na tej stronie. Akurat ta babeczka o tym zaczęła mówić, nie? Ta Virgin Giuffre, no nieważne. Książę, o, tutaj gdzieś miałem to zaznaczone, ale oczywiście mi zniknęło. Ja wspominałem też, że takich wysp, takich miejsc było dużo, dużo więcej, wiecie. No, u nas na Pomorzu też była, pamiętacie, jakaś knajpa, gdzie coś takiego miało miejsce, czy też Podkarpacie, o którym wiecznie będę wspominał. Taka jest rzeczywistość. Pedofilstwo niestety na całym świecie działa. A dlaczego działa? Bo za tym stoją wielkie pieniądze i straszni parszywi ludzie. To jest najgorsze, wiecie? Parszywi ludzie. Trzeba być parszywym do szpiku kości. Dosłownie. No ale cóż. No. Kto ma władzę, ten sobie prawo ukształtuje pod siebie. Chciałem tu znaleźć, ale obawiam się, że... Dobra, ale zobaczcie, <laughs> królową nawet tam widzicie w tej samej daczy, co ten gościu, nie? Ale do czego zmierzam? Tutaj gościu wrzucił, jak myślą. Zobaczcie. Ofiara Epsteina, jakaś tam i tej Maxwell, to jest tej babeczki, powiedziała tak. Tak myślą ci ludzie. Szczerze mówiąc, myślą, że ich DNA jest lepsze niż kogokolwiek innego.
To by wiele tłumaczyło, jeśli chodzi o zachowanie tych ludzi, nie? Ja czekam, aż wypłynie taka konkretna lista. Nie, żeby przegrzebywać te 1000 stron papierów, kropla po kroplu, językiem tam prawniczym i nie tylko, tylko taka konkretnie ta, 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 bo wiadomo, nie każdy, który miał bezpośredni kontakt, czy tam przewinął się przez jego, nie wiem, włościa, musiał od razu być zboczulem, nie? Mógł być po prostu aktor zaproszony na jakiś występ albo coś. On to mógł widzieć jako świadek na przykład, ale niekoniecznie w tym wszystkim uczestniczyć. Od razu mówię, ja nikogo nie usprawiedliwiam, tylko chodzi o takie realne podejście, rzeczywiste. Natomiast cała masa zboczeńców, głównie politycznych, pamiętacie może, był taki zdaje się środek transportu, oni na to mówili Lolita Express, zdaje się, tak to się nazywało. I do czego to jest nawiązanie? Nie wiem, czy słyszeliście o Pizzagate, o czymś takim. Kojarzy się z żarciem, nie? No bo taką to formę przybierało. Wyobraźcie sobie od lat. Od lat było o tym mówione, oczywiście bagatelizowane. Chodzi o taki, że tak powiem, tajny sposób porozumiewania się tych grupy zboczeńców. Mianowicie gdzieś to zostało wygrzebane, że oni się kontaktowali. Mianowicie tak. Brat, jak jej tam, kurde, jak ona się nazywa, Clintonowej, jak on się nazywał, o, John Podesta, bardzo często na przykład rozmawiał z ludźmi, nie tylko on, tu oczywiście zasugeruję się akurat konkretnie nie, bo tu jest jego wiadomość opisane, porozumiewali się za pomocą maili, wiadomości, tworząc dziwne zestawy zdań. Między innymi takie coś o dostawach godzinowych, na przykład pizzy. Ja wiem, to można mówić, co tam interpretować dwojako, nie? Ale, co jest istotne, w języku tych zboczuchów, zobaczcie, hot dog oznacza chłopca, pizza oznacza dziewczynkę, ser oznacza małą dziewczynkę, makaron małego chłopca, lody męską, wiecie co, orzechy lub orzeszki osobę ciemnoskórą, mapa, spermę, sos, orgię. To jest język tych zboczulów. Wiecie? I oni rozmawiają ze sobą. Zobaczcie, to nawet jest... O! Kolejna wymiana maili między braćmi. To jest właśnie afera Pizzagate, nie? Że właśnie wykorzystywali te nazwy. Tony pyta Johna, tego Podestę, czy chciałby dostać pizzę na godzinkę. Nie na za godzinę, tylko na godzinkę, odcinek czasu. Kto użycza jedzenia? Sformułowanie jest dziwne, ale wciąż jeszcze nie alarmuje. Bo tutaj ktoś próbuje uzasadnić te wiadomości, dlaczego możemy to właśnie interpretować, że to są zboczeńcy. Tych wiadomości tu jest bardzo dużo. Nawet jest tu opowieść gościa, znaczy osoby, znaczy dziewczyny, która była przez nich, no wiadomo, Catherine Tate. Chodzi o co? Ona namalowała problemy psychiczne ma i tak dalej, namalowała obraz, jak ona to widzi, jak to wyglądało mniej więcej. I tutaj jest odpowiedź odnośnie tego zdjęcia. Nie będę go wam dosadnie tłumaczył, ale jest brutalne, no po prostu czyste zło. Po prostu czyste zło. Dlatego tych ludzi powinni nabić na pal, jak Vlad Tepes kiedyś nabijał. Patrzcie, mail grupowy. Uczestnicy wątku umawiają się na wspólne świętowanie urodzin Toniego Podesty na kilka dni przed zaplanowaną pizzową ekstrawagancją. Ponownie zadajemy sobie pytanie, czy osoby na samym świeczniku największego mocarstwa świata najbardziej na świecie podniecają się włoskimi plackami i tylko wyczekują tego dnia, kiedy ponownie zjedzą pizzę, czy też raczej chodzi o coś innego? Dalej, mail do Johna Podesty. Marzeniami jestem przy twojej budce z hot dogami na Hawajach. Czy John Podesta, i to jest pytanie, czy on tak uwielbiał te hot dogi na Hawajach? Dalej, znajomy pisze do Johna i jego żony, Mary, że zamiast tak, to robią zazwyczaj kurde, jeszcze raz. Mary, że zamiast tak, to robią zazwyczaj wysłać mu makaron z doskonałymi sosami. Wysłali mu wspaniały i kuszący zestaw serów. PS, myślicie, że lepiej mi pójdzie gra w domino na serze niż na makaronie? No jak to interpretować? I to są rozmowy szych, bogatych, wpływowych ludzi. Ja wiem, że tak to jest troszeczkę translatowane, więc może to tak niezrozumiale, ale zobaczcie, to rozmawiają wpływowi ludzie w ten sposób. Czy to jest po prostu, czy wy, normalni ludzie, nawet w rodzinie rozmawiacie w ten sposób, jakimiś takimi rwanymi zdaniami, jakimiś niedopasowanymi, o stojącym makaronie, o sosie do klusek, do czegoś tam. Przecież to jest, no, chore, nie? W 2008 roku James Aftanis zorganizował w swojej restauracji Comet Ping Pong. Tam gościu zresztą z karabinem wleciał, bo był święcie przekonany, że tam trzymają dzieci. Niestety ich nie znalazł. Imprezę ze zbiórką pieniędzy na kampanię Baracka Obamy. Zebrał 40 tysięcy dolarów. Żałuję jedynie, że nie zrobiłem ci dobrej pizzy, kiedy mogłem. No takie wiecie, no przekazy, nie? Dobra, ja tu się za bardzo rozkręcam, ale materiału jest w pizdu jeszcze trochę i pewnie tego jeszcze będzie syfu mnóstwo. Ciekaw jestem, czy to się rozejdzie po kościach, czy ten smród zostanie w końcu wytępiony. Tylko wiecie, to jest na całym świecie, to nie jest tylko tam. Tam wypłynęło. O Pizzagate mówiono od wielu lat. Oczywiście wszyscy, którzy mówili, byli traktowani jako debile, trole, albo nie wiem, onuce, o. A potem wyszło, że faktycznie, ej, coś jest na rzeczy. O kurde.
Masakra, co? To jest, powiem wam, przerażające, że my jako zwykli ludzie nie wiemy o tym. Zostawiamy to za swoją głową, żeby sobie nie zaśmiecać życia codziennego, które bardzo często nie jest proste. A w międzyczasie ci ludzie tak po prostu, no, biorą ludzi, biorą dzieci, sprzedają, robią z nimi co chcą, a prawo stoi za nimi, bo no teraz już nie, ale stało za nimi, bo oni znali ludzi. To jest po prostu absurdalna sytuacja. No i ten gościu niby sobie się powiesił w więzieniu. <laughs> Kurde. Tak się zamyka sprawy, zamiata pod dywan, ale tym razem to nie wypłynie nie do końca. A, szkoda słów, co? Kurde, to jest jak jakaś sekta. Być może to jakaś sekta po prostu taka, wiecie, z boczuchów. Zobaczcie. Co tu mamy? O, patrzcie. W dokumentach pojawią się także nazwiska nieżyjącego już muzyka Michaela Jacksona, a także słynnego magika Davida Copperfielda, byłego kandydata na prezydenta Ala Gore'a, fizyka Stephena Hawkinga, byłego premiera Izraela, jak on się nazywał, Ehuda Baraka, reżysera George'a Lucasa, Kevina Spacey, właściciela agencji modelek Jean-Luc Brunel, czy jakoś tam, czy byłego gubernatora Nowego Meksyku Billa Richardsona. Przypominam, że nie każdy, który tam się przewinął, musiał być bezpośrednio powiązany z tym zboczeniem. Nie zmienia to fakt, że mnóstwo ludzi przewijały się przez jego posiadłości, a w gruncie rzeczy widziałem też rozmowę z Billem Gatesem, gdzie prowadząca zadawała mu intensywnie pytania odnośnie jego powiązań, znajomości z Epsteinem. I ten gościu, wyobraźcie sobie, w momencie pytań odnośnie tych zboczeń, tego działania, to on się uśmiechał. On zaprzeczał, że go znał, potem się przyznał, że zjadł z nim raz chyba kolację, zresztą siedząc u niego do bardzo późnych godzin, a wcześniej odżegnywał, że nie, nigdy, nie? Zresztą z tego powodu pośrednio też rozwiódł się ze swoją żoną podobno. Że ona tam bardzo nie lubiła tego gościa, że to był po prostu dla niej zwierzę, potwór. No cóż, taka rzeczywistość. Najbogatsi ludzie... A, jeszcze jedno. Dokumentacja. Był jakiś agent amerykański z FBI, który go dorwał, tego Epsteina wcześniej. On poszedł wtedy na 13 miesięcy do aresztu czy do więzienia, oczywiście to było półotwarte i tak dalej, bo się przyznał do tego, że z jakąś nieletnią prostytutką uprawiał seks. I z tego powodu został skazany, żeby to wszystko było resztę zamiecione pod dywan. I ten agent, który zresztą potem gdzieś tam do władzy się próbował dostać, czy też się dostał gdzieś tam o dziwo z ramienia Trumpa, potem zresztą musiał odejść z tego powodu. Wyobraźcie sobie, że ten gościu dostał cynk, informację, że Epstein jest na usługach służb specjalnych, których, jakich, nie wiadomo. I teraz pytanie, znaczy rzecz w tym, że podobno, też są też takie informacje, ale oczywiście wiadomo, to znowu będzie trolling, że o kuźwa, Że wszystkie te informacje są odpowiednio zabezpieczone, aby trzymać ich za jaja. I robią to bardzo skutecznie. Zresztą widzicie zachowanie wobec samego Izraela, czy też Ukrainy, nie? Robią to samo, co u nas robią z naszymi fagasami, że tak powiem. Dobra, trzymajcie się ciepło, do następnego, nara.